Marzysz o idealnej pracy? Chcesz zmienić branżę albo pracodawcę? Składasz CV i nic się nie dzieje. Rozwiązaniem jest HR Sigma Group. Ponad 10 lat doświadczenia w HR-ze oznacza, że zdobędziesz pracę, jaką chcesz, wystarczy kliknąć myszką. Nie marnuj swojego potencjału. Kliknij w link pod filmem i wraz z HR Sigma Group zdobądź lepszą pracę już teraz. 72 hektary, 500 lat zakazu wstępu, 980 budynków, 9999 pomieszczeń, przynajmniej według legendy. To największy pałac świata. Zakazane miasto zajmuje 72 hektary i zawiera 980 budynków. Jest większe niż Watykan, Kreml i pałac Buckingham razem wzięte. Powstało bez ani jednego gwoździa. Drewniane konstrukcje zostały zbudowane przy użyciu tradycyjnych technik stolarskich, bez użycia metalowych łączników. Dzięki temu pałac przetrwał wieki. Jest odporny na trzęsienia ziemi. Specjalne systemy belek i złączy pozwalają budynkom absorbować wstrząsy sejsmiczne. Podłogi pałacu składają się z 15 warstw cegieł, co miało zapobiec próbom zamachu przez podkop. Dziś zakazane miasto to muzeum pałacowe, w którym mieści się ponad 1 860 000 artefaktów. Zgromadziło jedną z największych kolekcji sztuki i przedmiotów historycznych na świecie, od ceramiki po kaligrafię. A niewielu wie, że tak naprawdę istnieją dwa zakazane miasta. Pałac w Pekinie jest praktycznie kopią wcześniejszego kompleksu w Nankinie, który cesarz Yongle pozostawił jako drugą stolicę. Zapraszam do zakazanego miasta, miejsca między innymi zimnych pałaców, czyli rezydencji dla wszystkich konkubin. Były oddalone i zimne, bo nie miały ogrzewania. Do tego ostatni cesarz kazał obciąć progi w drzwiach, żeby mógł sobie pojeździć rowerem. Jeśli chcesz się wybrać w podróż po państwie środka i odkryć między innymi sekrety zakazanego miasta, właśnie wyszła książka wydawnictwa Nasza Księgarnia. Chiny od czerwonych lampionów po zakazane miasto. Dzięki książce można poznać słynną chińską gościnność, dowiedzieć się, czym jest czerwona turystyka, czy na czym polega kaligrafowanie wodą. Można wybrać się w niepowtarzalną podróż jedwabnym szlakiem, wypatrzyć pandę wielką w lesie bambusowym Syczuanu, czy przekonać się, na czym polega stuletnie jajo. Bezkresne, tajemnicze i pełne sprzeczności na wyciągnięcie ręki. Polecam książkę, link jest pod filmem. Pozycja jest rewelacyjna. Zakazane miasto słynie z legendarnej liczby 9999 pomieszczeń, ale badania architektoniczne wykazały, że ich rzeczywista liczba jest gdzieś między 8700 a 9300. Liczba ma charakter symboliczny, bo pałac cesarski musi mieć o jedno pomieszczenie mniej niż niebiański pałac nefrytowego cesarza, który według tradycji posiadał ich 10 tysięcy. Przez ponad 500 lat obowiązywał zakaz wstępu.
Od 1420 do 1925 roku kompleks był całkowicie niedostępny dla zwykłych obywateli. Wstęp mieli tylko cesarz, jego rodzina i niektórzy urzędnicy. Za nielegalne wejście groziła surowa kara. Chińskie powiedzenie mówi, że kto raz wejdzie do pałacu, ten jakby wpadł w głębokie morze, bo życie na cesarskim dworze było trudne i niebezpieczne, szczególnie dla urzędników i konkubin. Wielu nie dożywało starości. Są tu dachy, na których nie siadają ptaki. Specjalna konstrukcja dachówek uniemożliwia ptakom lądowanie, co miało zapewnić czystość i estetykę. Co więcej, są tu dachy z żółtymi dachówkami, a te zarezerwowane były wyłącznie dla cesarza. Inne kolory oznaczały niższy status. Budynki cesarskie mają rzędy mitycznych zwierząt na dachach, które miały chronić przed złymi duchami. Im więcej figurek, tym wyższy status budynku. Sala najwyższej harmonii ma ich aż 10. Smoki, feniksy i żółwie zdobiące dachy i bramy symbolizowały władzę, nieśmiertelność i równowagę. Są tu złote cegły, specjalnie wypalane do tego stopnia gładkie, żeby broń Boże nie rysowały jedwabnych podeszw cesarskich butów. A według legend pod pałacem znajdują się ukryte przejścia, którymi cesarz i urzędnicy mogli się przemieszczać lub uciekać w razie zagrożenia. Niektóre z nich pozostają do dzisiejszego dnia niezbadane. Cesarski pałac w Pekinie powstał w 1406 roku z rozkazu cesarza Yongle z dynastii Ming. Ten z jednej strony zapoczątkował jedną z największych encyklopedii świata. Z drugiej był brutalny, przeprowadził mnóstwo egzekucji i rozbudował tajną policję. Przeszedł do historii, kiedy przeniósł stolicę z Nankinu do Pekinu, głównie ze względów strategicznych. Pekin leżał bliżej zagrożonej północnej granicy, co ułatwiało obronę przed najazdami mongolskimi. W nowym mieście potrzebował nowej rezydencji. Przygotowania do budowy pałacu trwały 11 lat. Transport materiałów wymagał tysięcy ludzi i zwierząt. Sama budowa trwała 14 lat. Do niej zaangażowano ponad milion robotników. Pałac ukończono w 1420 roku. Zaprojektowano go zgodnie z zasadami feng shui i konfucjonizmu. Układ budynków odzwierciedlał hierarchię społeczną. Układ przestrzenny, kosmiczny porządek. Północ symbolizowała ciemność i zimno, południe światło i życie. Dlatego najważniejsze budynki zwrócone są na południe. Wzniesione z drewna i kamienia pałace przetrwały wieki dzięki mistrzowskiej konstrukcji. Dachy pokryto glazurowanymi dachówkami, a fundamenty zabezpieczono przed wilgocią. Do budowy użyto materiałów z całych Chin.
Marmur z prowincji Hebei, drewno z południa, a cegły z Nankinu. Kompleks ma kształt prostokąta. Otaczają go mury o wysokości 8 metrów. Obiekt jest otoczony fosą o głębokości 6 metrów i szerokości 52 metrów. W 2025 roku wartość rynkowa zakazanego miasta szacowana była na 85 miliardów dolarów. Przez ponad 500 lat było politycznym i ceremonialnym sercem imperium. Był zakazany, bo dostęp był ściśle kontrolowany. Nie każdy mógł tam wejść. Przez kolejne stulecia było domem dla 24 cesarzy, 14 z dynastii Ming i 10 z dynastii Qing. Dynastia Ming rządziła w najlepsze przez 200 lat do 1644. Pekin został zdobyty przez Mandżurów i dał początek nowej dynastii. Chłopski przywódca Li Zicheng zdobył pałac, ogłosił się cesarzem, a ostatni władca Ming niestety popełnił samobójstwo. Ostatnim cesarzem zamieszkującym pałac był Puyi. Kiedy został cesarzem, miał 2 latka. To on chciał rowerem jeździć po pałacu, ale niestety przyszło mu abdykować w zaledwie 5 dni po jego szóstych urodzinach. Abdykował w 1912 roku, choć jeszcze mieszkał w swojej rezydencji jako gość państwa. W pałacu Yangzi jeszcze planowano stworzyć dla niego park wodny, dla niego i jego żon. Miał już 18 lat i miał wtedy żonę, żonę i drugą żonę konkubinę. W każdym razie projekt przerwano w 1924 i park wodny nie powstał. Rok później przerobiono je na muzeum pałacowe. W 1933 w obawie przed japońską inwazją najcenniejsze zbiory ewakuowano. W czasie II wojny opiumowej i powstania bokserów pałac był okupowany przez siły zagraniczne, a w 1949 zostało symbolem narodowym. Zakazane miasto zostało odrestaurowane przed Igrzyskami Olimpijskimi w 2008 roku. Kompleks zajmuje 72 hektary i został wpisany na listę UNESCO w 1987 jako miejsce o wyjątkowym znaczeniu historycznym i architektonicznym. Dziś pełni funkcję Muzeum Pałacowego, prezentując sztukę i historię dynastii Ming i Qing. Zbiory muzeum liczą ponad 1 800 000 dzieł sztuki. To ceramika, pieczęcie, rzeźby czy dokumenty. Zegarki z całego świata, kolekcja ponad 1000 mechanicznych zegarków z XVIII i XIX wieku, m.in. z Francji, Wielkiej Brytanii czy Japonii. Jest 340 tysięcy dzieł z porcelany, 50 tysięcy obrazów, 10 tysięcy wyrobów z brązu czy 30 tysięcy dzieł z nefrytu, gdzie najstarsze pochodzą z okresu neolitu.
Obecnie w ciągu roku Zakazane Miasto odwiedza jakieś 17 milionów turystów. Przed pandemią ta liczba wynosiła 19 milionów. To jedno z najbardziej odwiedzanych muzeów świata. Od kwietnia do października bilety kosztują około 30 zł, a od listopada do marca 20 zł. Muzeum nie prowadzi sprzedaży biletów na miejscu, należy je zarezerwować online z wyprzedzeniem. Limit dzienny to maksymalnie 40 tysięcy odwiedzających, a obcokrajowcy muszą podać numer paszportu przy rezerwacji. Są trzy trasy do wyboru. Dzięki trasie dwugodzinnej można szybko zwiedzić najważniejsze obiekty. Jest trasa półdniowa, która obejmuje główne pałace i galerie. No i jest trasa całodniowa, czyli pełne zwiedzanie z czasem na odpoczynek. Na zwiedzanie trzeba zarezerwować sporo czasu. Kompleks ma 720 tysięcy metrów kwadratowych, czyli wielkość ponad 100 boisk piłkarskich. Do tego do zwiedzenia jest prawie 1000 pomieszczeń. No i nie warto się spieszyć. Każda sala i dziedziniec opowiada zupełnie inną historię. Warto wynająć przewodnika. Dzięki temu można poznać ukryte znaczenia architektury, rytuałów i historii, a do tego warto zabrać własne jedzenie i wodę. Ceny w środku są wysokie, a punkty gastronomiczne nieliczne. Jeszcze raz zachęcam do kupna książki Chiny od czerwonych lampionów po Zakazane Miasto. Naprawdę warto. Dzięki bardzo za obejrzenie. To tyle na ten temat. Prosto z mostu pozdrawiam.